Program religijny przedstawia Duchowe macierzyństwo wobec kapłanów. Historie modlitw, które poruszyły Boże serce. Czyta Hubert Czarnocki. Eliza Vaughan. To prawda zapisana w Ewangelii, że powołania kapłańskie trzeba wypraszać poprzez modlitwę. Podkreśla to Jezus, mówiąc: żniwo wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, aby posłał robotników na żniwo swoje. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 9, wersy 37-38. Wymowny tego przykład daje nam Angielka Eliza Vaughan, matka rodzina, a zarazem kobieta obdarzona duchem kapłańskim, która wiele modliła się o powołania. Eliza pochodziła z protestanckiej rodziny Rollsów, założycieli sławnej fabryki samochodów Rolls-Royce. Jako młoda dziewczyna podczas swego pobytu i studiów we Francji została głęboko poruszona wzorcowym zaangażowaniem się Kościoła katolickiego w sprawę ubogich. Latem 1830 roku, mimo silnego sprzeciwu ze strony rodziców, poślubiła pułkownika Johna Francisa Vaughana i przeszła na katolicyzm. Podjęła tę decyzję z przekonania, a nie tylko dlatego, że weszła do znanej rodziny angielskiej o tradycjach katolickich. Przodkowie Vaughan w czasach prześladowania katolików angielskich za panowania Elżbiety I 1558-1603 woleli być wywłaszczeni ze swoich posiadłości i pójść do więzienia, niż wyprzeć się wiary. Posiadłość Courtfield, pierwotna siedziba rodu Vaughan, przez dziesięciolecia terroru stała się schronieniem dla prześladowanych kapłanów i miejscem, gdzie potajemnie celebrowano Eucharystię. Od tamtych czasów minęło prawie 3 wieki, ale katolicki duch rodziny się nie zmienił. Przekonana o potędze wytrwałej modlitwy w milczeniu, Eliza Vaughan rezerwowała codziennie godzinę na adorację w domowej kaplicy, modląc się o powołania w swojej rodzinie. Została wspaniale wysłuchana. Była matką 6 kapłanów i 4 sióstr zakonnych. Po śmierci w 1853 roku została pogrzebana w Courtfield, ukochanej rodzinnej posiadłości. Dzisiaj Courtfield jest centrum rekolekcyjnym angielskiej diecezji Cardiff. Przez wzgląd na święte życie Elizy w 1954 roku domowa kaplica decyzją biskupa diecezji stała się sanktuarium Matki Bożej od Powołań. Tytuł ten został zatwierdzony w 2000 roku. Dajmy nasze dzieci Bogu.
Nawrócona w głębi serca i przepełniona gorliwością Eliza zaproponowała mężowi, by ofiarowali swe dzieci Bogu. Ta szlachetna i głęboko religijna kobieta codziennie przez godzinę modliła się przed Najświętszym Sakramentem w domowej kaplicy swej rezydencji w Courtfield, prosząc Boga o liczną rodzinę oraz o liczne powołania do życia kapłańskiego i zakonnego w rodzinie. Została wysłuchana. Miała 14 dzieci. Spośród 8 jej synów z 13 dzieci 6 zostało kapłanami. I tak z rodziny tej wyszło. 2 zakonników, 1 kapłan diecezjalny, 1 biskup, 1 arcybiskup i 1 kardynał. Spośród 5 córek 4 poszły do klasztoru. Cóż za błogosławieństwo dla rodziny i jakaż korzyść dla całej Anglii. Wszystkie dzieci rodziny Vaughan miały szczęśliwe dzieciństwo, gdyż ich święta matka potrafiła w naturalny sposób połączyć w ich wychowaniu życie duchowe i obowiązki religijne z rozrywką i radością. Z woli matki pośród codziennych zajęć był czas na modlitwę i mszę świętą w domowej kaplicy, ale także na muzykę, sport, teatr amatorski, jazdę konną i różne gry. Dzieci nigdy się nie nudziły. Mama opowiadała im o życiu świętych, którzy poprzez te opowieści stawali się im tak bliscy, jak dobrzy znajomi. Dzieci towarzyszyły też swojej mamie, gdy odwiedzała i pielęgnowała chorych i potrzebujących pomocy. Od niej uczyły się wspaniałomyślności i poświęcenia. Potrafiły dzielić się z ubogimi swymi oszczędnościami i zabawkami. Eliza zmarła w 1853 roku, wkrótce po urodzeniu 14. dziecka, syna imieniem John. 2 miesiące po jej śmierci pułkownik Vaughan, przekonany, że była dla niego darem opatrzności, pisał w liście: Dzisiaj podczas adoracji dziękowałem Bogu, że mogłem mu zwrócić moją umiłowaną żonę. Otworzyłem przed nim moje serce, wdzięczny, że dał mi Elizę jako wzór i przewodniczkę, z którą łączą mnie nadal nierozerwalne więzy duchowe. Cóż za cudowne pocieszenie, jakież łaski mi przekazuje. Jeszcze ją widzę, jak ją zawsze widziałem, przed Najświętszym Sakramentem, czystą i bardzo ludzką, a przez to pełną tego jej uroku, który rozpromieniał ją podczas modlitwy. Robotnicy w winnicy pańskiej. Liczne powołania w rodzinie Vaughan są naprawdę czymś niezwykłym w historii Wielkiej Brytanii. To błogosławieństwo, którego źródłem jest przede wszystkim macierzyństwo Elizy. Gdy najstarszy syn Herbert w 17 roku życia oznajmił rodzicom, że pragnie zostać kapłanem, ich reakcje były różne.
Matka, która wiele się o to modliła, uśmiechnęła się i rzekła: Moje dziecko, wiedziałam o tym od dawna. Natomiast ojciec potrzebował trochę czasu, aby pogodzić się z tą myślą, gdyż właśnie z najstarszym synem, dziedzicem rodu, wiązał wielkie nadzieje i był przekonany, że ma on przed sobą błyskotliwą karierę wojskową. Czyż mógł przypuszczać, że Herbert pewnego dnia zostanie arcybiskupem Westminster, założycielem misjonarzy z Mill Hill, a następnie kardynałem? W końcu jednak zaakceptował wybór syna. Jeżeli Bóg chce Herberta dla siebie, może mieć również wszystkich pozostałych, napisał do swego przyjaciela. Jednak dwaj inni jego synowie, Reginald, a także François Bynum, który odziedziczył majątek rodziny, ożenili się. Bóg zaś powołał do swojej służby jeszcze 9 dzieci Vaughanów. Roger, drugi co do starszeństwa, został przeorem benedyktynów, a później umiłowanym przez wiernych arcybiskupem Sydney w Australii i budowniczym tamtejszej katedry. Kenelm wstąpił do cystersów, a potem przeszedł do diecezji. Józef, czwarty syn Vaughanów, jak jego brat Roger, był benedyktynem i fundatorem nowego opactwa. Bernard, który był chyba najżywszy ze wszystkich, bardzo lubił taniec i sport oraz uczestniczył we wszystkich zabawach, został jezuitą. Opowiadano, że w przeddzień swego wstąpienia do zakonu poszedł na bal i w pewnym momencie powiedział swojej partnerce: to jest mój ostatni taniec, gdyż zostanę jezuitą. Zaskoczona dziewczyna miała wykrzyknąć: akurat pan, który tak bardzo kocha świat i tańczy tak cudownie, chce zostać jezuitą. Odpowiedź, choć różnie można ją interpretować, była piękna. Właśnie dlatego oddaje się Bogu. John najmłodszy przyjął święcenia kapłańskie z rąk swego brata Herberta, a później został biskupem Salford w Anglii. Z 5 dziewcząt 4 zostały siostrami zakonnymi. Gladys wstąpiła do wizytek. Teresa była siostrą miłosierdzia, Klara klaryską, a Maria przełożoną u Augustianek. Również Małgorzata, piąta córka Vaughanów, chciała zostać siostrą zakonną, ale była zbyt słabego zdrowia. Ona jednak też żyła w swoim domu jako osoba konsekrowana, a ostatnie lata życia spędziła w klasztorze.